Trzeba korzystać. Raczej bardzo brudni. Chociaż przemyć się trochę. Sandry buty. Nie ma czasu. Trzeba korzystać. Jedziemy zwiedzać. Ale będzie punkt widokowy. Ja pierdzielę. Teraz mogę zabaczać. Bo jest asfalt. Idziemy, ale będziemy raczej bardzo brudni. Ja pierdzielę. Aha, bo ty... Tu są chyba tędy. Nie no, jak już jesteś w tym miejscu, to idź. Jak masz tam w miarę stabilnie.
Tu są barierki. A ja idę kurwa jak debil.
Mokre chusteczki nie mam. Jak ja tu mam iść? Okay.
To wejście ma trwać pół godziny. Ciekawe. Nie sprawdzaliśmy, jest 15:54. Realnie idziemy jakieś 5 minut. Czyli powiedzmy 15:50. Zaczęliśmy. Tak wygląda szlak. Ja nie wiem, czy to jest do zrobienia w pół godziny.
Taka piękna drabinka.
Nie wiem w sumie, jak daleko idziemy.
O, 100 metrów przeszliśmy.
W każdym razie po deszczu jest strasznie ślisko.
Ja pierdzielę, to jest dramat.
A my w pięknych białych butach, bo tylko takie tu mamy.
Masakra.
Ja pierdzielę, ja mam ten schodek prawie do pasa. Jest straszna wilgoć. Ale żyjemy jeszcze. To jest tak ślisko, że po prostu szok. Ciężko. Bardzo ślisko. Strasznie. Nie wiem.
Wchodzę.
Z paralotni. Z helikoptera. Nie, no z paralotni nie. Nie wiem. Ten pan cały poobijany mówi, że jesteśmy w połowie drogi. Warto, ale uważać przy zejściu. Ciężko. Bywa i tak.
Nie wiem, gdzie nogi postawić.
Punkt z wodą, żeby chociaż przemyć się trochę. I lecimy dalej. Jesteśmy prawie na górze.
Już mi się całe ręce ślizgają. Wszystko jedno. Czy spadnę z tej łapki, czy nie.
Dotarliśmy. 53 minuty. Z tego wysiłku aż nie umiem liczyć. 43 minuty.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Miejsce jest przepiękne, absolutna topka. Czas schodzić, a wiadomo, że wspinaczka łatwiejsza jest w górę, schodzenie dużo cięższe. Także chowamy sprzęty i idziemy, bo potrzeba na pewno wszystkich kończyn, żeby przeżyć to zejście. Zeszliśmy. 43 minuty, 160 metrów przewyższenia. Brudni, ale ogólnie zadowoleni, bo widoki mega. Tak wyglądają Sandry buty po tej wspinaczce pięknej.
One już są wytarte w trawę.
Tak, tak, one są po wstępnym umyciu w trawie.